Witajcie na kanale Szkoła Zioła. Patronem medialnym projektu Szkoła Zioła jest inicjatywa społeczna Wolne Konopie wraz z kolektywem Breed Bros, polskim producentem nasion konopi z własnych krzyżówek. Odcinek powstał we współpracy ze sponsorem firmą Spider Farmer, producentem oświetlenia, namiotów i innego sprzętu dla growerów. Siemanko! Dziś zapraszam Was na krótkie podsumowanie pierwszych 3 tygodni truskawek i poziomek w docelowych doniczkach. 5 dni po przesadzeniu i podlaniu rośliny wróciły do sił, wstały i wypuściły nowe kłącza. Tu widzimy świeżutki stożek wzrostu, z którego rozwiną się nowe liście i kwiatostan. Dosłownie 3 i 4 dni później pojawiły się pierwsze 2 kwiaty na truskawkach, a w kolejnych dniach jeszcze więcej. W ciągu 2 tygodni od przesadzenia wypuściły ich aż 8. Większość truskawek, a na pewno ta odmiana, którą ja zasiałem, to rośliny jednopienne, a więc nie posiadają oddzielnych osobników męskich i żeńskich. Każdy kwiat zawiera oba narządy płciowe i zapyla się sam. Po kolejnym tygodniu zapylone kwiaty zrzuciły swoje białe płatki i możemy zaobserwować rozwijające się nasiona, które w dojrzałym owocu będą tymi małymi pesteczkami widocznymi na zewnętrznej skórce truskawki. Już nie mogę się doczekać, aż zaczną przypominać docelowe owoce. Oczywiście cały czas krzaczki produkują nowe kwiatki, a więc ilość potencjalnych owoców wciąż rośnie. Tak prezentują się równo po 3 tygodniach od przesadzenia. Różnica jest piorunująca. Ilość i powierzchnia liści wzrosła kilkudziesięciokrotnie. Patrzcie, jakie te liście są ogromne, jak na tak małe krzaczki. Poziomki póki co jeszcze bez żadnych kwiatków. W sumie dobrze, bo tylko to odróżnia je od krzaków truskawek, które rosną obok i gdyby nie to, to bym nie uwierzył, że to jest jakaś inna odmiana czy inna roślina. Za dnia mają około 25-26 stopni, a w nocy około 20. Wilgotność względna około 50%. Cykl oświetlenia to wciąż 17 godzin dnia i 7 godzin nocy. A oświetla je oczywiście lampa Spider Farmer SE3000 ustawiona na 50% mocy z odległości 80 cm.
Na sklepie internetowym sponsora odcinka, firmy Spider Farmer, trwają w listopadzie promocje Black Friday. Są rabaty, można zbierać punkty, a czasem można trafić na flash sale, czyli szczęśliwcy mają wtedy szansę na zakupy z jeszcze większą zniżką. Możecie też skorzystać z kodu rabatowego SZKOLAZIOLA5, który też o kilka kolejnych procent obniży Waszą cenę. Sprawdzajcie na stronie spiderfarmer.eu. Linki w opisie filmu. W tym odcinku to wszystko. Przypominam o stronie internetowej kanału szkolaziola.pl, na której znajdziecie m.in. kalkulator growera. Zostawcie lajka i subskrypcję, jeśli chcecie być powiadamiani o nowych odcinkach. Dziękuję za uwagę i zapraszam do kolejnego wideo. Z fartem, growerzy!